Siema, witajcie. Przepraszam, ale poprzedni odcinek był strasznie gównianym audio i mnie strasznie przekrzykiwał ten głos tutaj, więc teraz po prostu go wywalę. I będzie bez dźwięku, będzie po prostu moje komentarze, bo no nie da się trochę z tym i tak to nie jest mega ważne. No bo zobaczcie, jak to mnie przekrzykuje, nie? No. Może potem ogarnę sposób, żeby to mnie aż tak nie zasłaniało. A tam słychać co drugie słowo, to nie ma co. Dobra, wracając, to mamy pana. I on chce takie. O. No nieźle ma na bani. Patrzcie, jaki ładny w ogóle taki <clears throat> gangus. <laughs> Ale mam monobrew, ty. <laughs> Dobra. Tutaj się robi. Co to jest w ogóle tutaj? Ciasteczka takie. Kurde. Smaczne se zamówił chłopak. O. Znowu Stark przyszedł. Dobra. Znowu Big Mac z frytkami. Dobra. Pyk, pyk. Pyk, pyk. Teraz będę cicho, żebyście się zastanawiali, czemu jestem cicho. Dobra. Tutaj już gotowe. Mogę sobie wziąć. No i ktoś przyszedł. Kto tu przyszedł? O, ten grubas. Ile to będzie trwać? Zamawiaj szybciej. Nie rozkazuj mi. Gnoju. Raz, dwa. Pyk, pyk. Dobra. Wywalimy speedrun. Mhm. Ile mi dasz? Ile mi dasz, siusiaczku? O ty gnoju, ty. O, przemiksowałem. Przemiksowałem. Tak się kończy zgrywanie cwaniaka. No ile to trwać może?
Dobra. O nie. Spierdzieliłem akcję. Dobra, już sobie przygotuję. Hops. Nie popełnię tego błędu tym razem. Się od razu przygotuję. Pyk, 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 pyk. O. A nie, mixing 91, no. Spierdzieliłem. <laughs> Ale menel. <laughs> Ale menelicho. Przyszło menelicho. Szalone. Literalnie menelicho. Śliwka, śliwka i jabłko. No szybciej. Pyk. Dobrze jest. Co mi pan powie? Czy ja mogę chociaż jedno topowanie nie dostać zaniżone? Czy oni to specjalnie robią, nie? Oni jakby wiedzą o tym. Pyk. No patrzcie, cały czas 97, a ja nic złego nie robię. Dobra. Białe se damy. Nie uciekaj. Dobra. No, przynajmniej ty, Menelu. No ciebie to łatwo zaspokoić. Zmęczony jestem. W ogóle najlepszego, wszystkiego najlepszego z okazji nowego roku. Mam nadzieję, że wam będzie dobrze w nowym roku, ponieważ no, ten rok był ciężki i w ogóle o co chodzi z tym Buddą w ogóle, bo ja się nie znam trochę. <laughs> Co, chłop samochody nagrywa, czy co? Podobno z aresztu wyszedł. <laughs> Podatki oszukuje i w ogóle. Nie, on za działalność przestępczą. Faktycznie, to ja zwaliłem, sorry. Sorry, koledzy. Nie, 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 nie. Ale się wychylam.
Rolady dwie, macie robić co chcecie. Czy chcesz truskawy? Z tego co pamiętam. Nie, nie! Ostatnio chciałaś truskawki! Ty głupia pindo jedna, ty kurde, ty. Ostatnio chciała truskawki. Teraz ci się kurde odwidziało, co? Babo jedna. No, szybciej. Szybciej, bo ci sam zaraz łyżką wymiksuję. Kto tutaj? Stark, siema Stark. No. I powiem to samo, co w ostatnim sprzed 30 minut odcinku. Czy jak macie jakieś propozycje co do gier, które byście chcieli zobaczyć na telefon, najlepiej darmowych, to zapraszam serdecznie do napisania o tym, ponieważ nie chcę opierać swojego kontentu na tylko jednej grze. Najpierw bym oczywiście chciał skończyć to. O nie, znowu przemiksowałem. Najpierw, zanim bym się wziął za inne gry, to chcę wydoić tą jedną. Ale w takim razie mamy sporo czasu do namysłu. Nie, to ty chciałaś truskawy. To ty, Mandy Candy. Faktycznie. Sorry koledzy, w takim razie sorry. <laughs> Ty jeszcze orzeszki chcesz? Czekajcie, bo ja staram się robić za dużo rzeczy naraz, a ja muszę powolutku wszystko. Jak to zmiks... To jest stara, kurde, wiesz? Naprawdę, zastanów się nad swoim zachowaniem. No nie, no. Mere, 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 mere. Siema. Ładnie dziś wyglądasz, wiesz? Może byś chciała dać napiwek. Co ty na to, mała? Hmm?
No może na kawkę wyjdziemy czy coś? Chyba nie jest chętna, może dlatego, że mnie nie słyszy, bo jestem kurde za ladą. Ale zdążę, zdążę. Dawaj, Stark, dawaj. Dycha. Co? A, bo ty chciałeś ciemną śmietankę. <laughs> Dobra. Faktycznie. To ma sens. Siema. Patrzcie, ma zegareczek. Koleżanka się śpieszy. Dobra, teraz tak, to ty chcesz czekoladkę.
Posypkę. I te wisienki. Masz wisienkę na torcie.
Co? Przecież ci dałem wszystko, no. Czemu mi tak parówiaście idzie w tej grze? Wiecie co? Dzisiaj zrobię 2 dni, bo mnie to wkurza, naprawdę. Potem już kończę, bo to o, przynajmniej ty jesteś gitem sztywnym. Parówy głupie. No i jeszcze ty. Miejmy nadzieję, że nie ma wygórowanych oczekiwań. Dzień dobry, proszę pani, co pani mi tu da? Prrr. O. Fajnie. Dobra. No, 5 different days, moi drodzy. Jesteśmy świetni. Ty, normalnie. O, będziemy weekly pet. 60. Jak to tu wygląda? Page 1 on 7. Mhm. Będziemy w stanie kupić. Ja chyba będę chciał Blend Booster. Ale no, dobrze, do widzenia, moi drodzy. Kocham was. Znowu profesjonalnie wyłączę, bo mi się nie chce PPP.